Cześć, chciałem Wam jak najszybciej pokazać nowy katalog z Lidla, ponieważ tydzień po tym, jak wchodzą elektronarzędzia akumulatorowe serii Parkside Performance, będą dostępne inne elektronarzędzia Parkside'a sieciowe dwudziestego dziewiątego stycznia i będzie tam kilka ciekawych elektronarzędzi, a więc dobrze jest, żebyście już teraz wiedzieli, co pojawi się siedem dni po wypuście Parkside'a Performance. Jednym z najciekawszych elektronarzędzi będzie na pewno przenośna pilarka stołowa tysiąc dwieście watów za trzysta pięćdziesiąt złotych. Online mamy ją już dostępną w takiej samej cenie. Jest to pilarka do cięcia drewna, ma obroty nieregulowane, cztery tysiące osiemset obrotów na minutę. Kąt cięcia od zera do czterdziestu pięciu stopni, maksymalna wydajność, wysokość cięcia przy kącie prostym to czterdzieści osiem milimetrów. Więc musimy się zastanowić, czy chcemy wybrać taką przenośną pilarkę, która jest po prostu krótka, bez tych długich nóg, którą możemy sobie gdzieś przenosić, położyć na jakimś blacie roboczym, na stole, czy chcemy wybrać wysoką pilarkę stołową z długimi nogami, która jest dostępna obecnie za sześćset pięćdziesiąt złotych. Dawniej dostępny był model za pięćset złotych bez, y, regulacji prędkości obrotowej, natomiast teraz ta wysoka jest dostępna za sześćset pięćdziesiąt i tam już jest maksymalna wysokość cięcia to osiemdziesiąt pięć milimetrów. Tutaj mamy czterdzieści osiem milimetrów, a tam jest osiemdziesiąt pięć. Ostatnio, kiedy był dostępny ten model pilarki, cała ta obudowa była metalowa. W przypadku tych pilarek stołowych wysokich obudowa jest plastikowa. I te stojące pilarki mają większą moc, ponieważ dwa tysiące watów, tutaj mamy tysiąc dwieście watów. Na obydwa produkty są trzy lata gwarancji. Z recenzji, z opinii na YouTubie dostępnych na przykład na kanale Tanie Majsterkowanie możecie sobie zobaczyć i innych wynika, że to jest to dobry produkt. Maksymalna powiększona powierzchnia robocza to czterdzieści osiem i pół na sześćdziesiąt trzy centymetry. To nie jest ten wymiar, który tutaj widzimy, ponieważ z boku możemy sobie poszerzyć ten stół roboczy. Wysuwa nam się przystawka na takich prowadnicach rurowych. Myślę, że jest to pilarka do niewielkich projektów i również zmieści się łatwo tam, gdzie nie mamy miejsca na przechowywanie dużej pilarki. Jak chodzi o sprzęt, mamy zestaw trzech tarczy do piły za pięćdziesiąt złotych. Ostatnio te tarcze do piły były dostępne każda po dwadzieścia złotych. Tutaj mamy pięćdziesiąt złotych za, y, trzy ka-, trzy tarcze. W zestawie dwa pierścienie redukcyjne dwadzieścia i szesnaście milimetrów. Szerokość cięcia dwa i sześć milimetra, tarcze do drewna, profili lub powlekanego drewna. Średnica tarczy to dwadzieścia jeden centymetrów. Kolejną nowością, prawie nowością trzeba powiedzieć, jest szlifierka taśmowo-talerzowa trzysta siedemdziesiąt watów za czterysta trzydzieści złotych. Z tego co pamiętam, wcześniej była ona dostępna na stronie online za czterysta złotych, jednak nie widziałem jej nigdy w sklepach, y, stacjonarnych. Prędkość obrotowa na biegu jałowym dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt obrotów na minutę. Średnica tarczy ściernej, tej okrągłej, sto pięćdziesiąt milimetrów. Wymiary taśmy szlifierskiej dziewięćset piętnaście na sto milimetrów.
Prędkość taśmy szlifierskiej około siedem i pół metra na sekundę. Bardzo bajerancka szlifierka, widzimy, mamy tutaj dodatkowy stół roboczy montowany, natomiast to y, składamy sobie w dół, możemy mieć to całkowicie na płasko. Moim zdaniem jest to fajna sprawa, ponieważ kiedy obracamy naszą szlifierkę taśmową do góry nogami, żeby sobie zrobić taki stół roboczy, no to wiadomo, zawsze trzeba trochę pomontować jakichś ścisków, uchwytów odpowiednich. Tutaj mamy to już gotowe. Natomiast gorzej jest na pewno zamontować sobie do stołu, przytwierdzić jakoś szlifierkę obrotową. Oczywiście urządzenie jest to dla takiego typowego majsterkowicza, który lubi robić w drewnie niewielkie konstrukcje, ponieważ no, to urządzenie przeznaczone jest do niewielkich elementów z drewna. Ta cena piętnaście złotych jak za te narzędzia moim zdaniem nie jest tanio, nie jest drogo, tak bym powiedział. Trzeba pamiętać o tym, że wszystkie te metalowe klucze, narzędzia ręczne poszły w górę w tym i w tamtym roku. Jak chodzi do metalu, to polecam te wiertła. Moim zdaniem za taką cenę bardzo dobre wiertła. Ale wszystko zobaczycie wkrótce w teście. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić test przed, przed po prostu przed sobotą dwudziestego dziewiątego. Dalej mamy zszywacz akumulatorowy czterowoltowy w zestawie tysiąc zszywek po osiem milimetrów, tysiąc zszywek po sześć milimetrów, pięćset gwoździ po dziesięć na jeden i dwie dziesiąte milimetra oraz kabel do ładowania U S B dziewięćdziesiąt złotych, trzy lata gwarancji. Nie używałem tego zszywacza, więc się nie wypowiem, natomiast recenzję możecie sobie zobaczyć na kanale Pawela, co i tanie majsterkowanie. Dalej mamy narzędzia pomiarowe, kątowniki metalowe. Do tej pory zawsze ta część ze skalą była bardzo elastyczna, bardzo cienka, latała sobie, a więc tak typowo do odznaczenia czegoś w, stola-, w stolarce. Natomiast do przyłożenia jako przykładnicy, do przycięcia obok tego pilarką, no zdecydowanie za cienkie, ja ich nie kupowałem ze względu właśnie na to. One są też z libelką, jakby ktoś chciał przy podstawie. Drugie narzędzie pomiarowe jest to taki przymiar, przymiar z libelkami, z uchwytem. Ja go używam głównie jako przymiar, jak chodzi o tą skalę centymetrową, coś zaznaczyć sobie, jakiś ustalić wymiar, natomiast na pewno nie jako poziomicę, ale jest to fajny gadżet, no i dosyć sztywny, ponieważ ja kupiłem wcześniej gdzieś w Oszołomie czy w innym markecie coś podobnego i to było bardzo płaskie, giętkie, tutaj jest to troszkę grubsze, wyprofilowane i się aż tak nie wygina jak inne tego typu urządzenia. Dalej mamy stojak do wiertarki za sto złotych z imadłem i szybkim mocowaniem, regulowany ogranicznik głębokości oraz głowica dźwigni. Do precyzyjnego wiercenia na przykład w drewnie, metalu lub w tworzywie sztucznym. Wiertarkę stołową z Parkside'a mamy za trzysta czy trzysta pięćdziesiąt złotych. A więc tutaj już kto jak woli, kto do czego chce, te, chce tego używać. Dwustronne walizki na akcesoria warsztatowe. Tego jeszcze nie było z tego, co się orientuję w Lidlu. Były podobne organizery, ale jednostronne, spinane po bokach. Mam takie, również były za cenę trzydziestu, czterdziestu chyba wtedy złotych.
Natomiast są to organizery no, delikatne. Ja bym tutaj, jak chodzi o organizery, bardziej polecał organizery Kubricka. System poziomowania płytek, pięćdziesiąt elementów, trzydzieści złotych. Bardzo fajna sprawa. Dodać do tego należy, to jest typowy chiński zestaw, tak zwany chiński zestaw do poziomowania płytek. Dostępny ogólnie na internecie. No i widziałem już wiele testów tego zestawu. Ten zestaw jest tani, a jak najbardziej się sprawdza i jest dobry, no jest warty polecenia, jeżeli chcemy układać jakieś dłuższe, długie płytki samemu. No moim zdaniem warto spróbować z tym. Ja na pewno go przetestuję. Nawet tutaj już kupiłem ostatnio y, identyczny, bardzo podobny. Tutaj tylko kolorystyka po prostu wchodzi w kolory Parkside'a. Zestaw do fugowania, pięć elementów, sześćdziesiąt złotych. Pojemnik z uchwytem, dwie pace do fugowania, dwie nasadki rolkowe do mycia pac. Dodatkowo dwie pace, no nie wiem, zależy jak to wszystko wygląda, z jakiego materiału to jest zrobione. No moim zdaniem cena adekwatna do jakości jest naprawdę tanio, ponieważ normalnie za takie pace musimy dać po dwadzieścia złotych co najmniej, a za takie wiadro teraz myślę, że osiemdziesiąt, ale pewnie już będzie więcej. Tylko tak jak mówię, to wiadro widać, że jest trochę słabszej jakości. I nie, i nie wiem, i nie wiem, nie widać, czy tam w środku mamy również kratownicę, kratownicę do moczenia właśnie tej gąbki. Nie można również przeoczyć młotowiertarki udarowej, osiemset watów. W zestawie mamy dłuto płaskie, trzy wiertła, metalowy ogranicznik głębokości, uchwyty wiertarski dla wiertła o okrągłym chwycie. sto osiemdziesiąt złotych, a więc cena się nie zmieniła od trzech lat na pewno. Ilość uderzeń od zera do siedmiu i pół tysiąca na minutę, obroty od zera do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu obrotów na minutę, maksymalna średnica otworu, no to już nawet tego nie będę czytał, walizka w zestawie, uchwyt, pneumatyczny układ udarowy, uchwyt S D S plus, oczywiście używam tej wiertarki, nie wiem, czy tutaj się coś zmieniło, ale tutaj jest, mamy taki mankament, że ten przełącznik kierunku obrotów, jeżeli jest wciśnięty z prawej strony, co zazwyczaj oznacza obroty prawe, to tutaj w tym przypadku mamy obroty lewe, no i z lewej strony wciśnięty mamy obroty prawe, co jest niewygodne po prostu y, trzymać tym palcem wskazującym. Jednak no wiadomo, tam jest chyba kwestia przepięcia tych kabelków. Nie poprawiłem tego, nie wnikałem. Jak chodzi o samą wiertarkę, czy wierci? Yy, wierci. Moim zdaniem taki do, do, do domu, jeżeli dom już jest wykończony, czy nawet w bloku sobie da radę, do wiercenia niedużych, niedużych, krótkich otworów, jak najbardziej. Natomiast do kucia to tak średnio, no do kucia to jest taki, bardziej bym powiedział, taki brzęczek bziug, no. To może do bardzo delikat, delikatnie coś podkuć, ale jeżeli my chcemy skuć podłogę w kuchni czy w łazience, no to ja bym już kupił młot udarowy zdecydowanie, jakieś szerokie dłuto, a to to jest bardziej taka wygodna, poręczna wiertareczka, oprócz tego przycisku zmiany kierunku obrotów. Pompa do wymiany oleju, dwanaście woltów, sześćdziesiąt watów, siedemdziesiąt złotych. No i to dzieje się tak, jak wygląda. No tutaj mamy pompę, tutaj nam zasysa olej. No i tutaj po prostu wypluwa do jakiegoś zbiornika. Natomiast y, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli wymieniamy tradycyjną, tu oczywiście tak, sami możemy sobie wymienić bez wchodzenia pod samochód, bez jakichkolwiek niebezpiecznych rzeczy. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że na dnie, na korku, na dnie samochodu zbierają się różne opiłki, grubsze zanieczyszczenia, no i to wszystko leży na spodzie. Jeżeli wymieniamy olej tradycyjną metodą, to wszystko spłynie, silnik się wyczyści. Tutaj to musi być wszystko wyciągnięte, a raczej to, co na spodzie, zawsze tam troszkę zostanie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!